Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Arki Jordan. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o forehandzie. Ja nazywam się Damian Fejkiel, będę Twoim internetowym instruktorem. Zapraszam!
Na końcu tego odcinka przygotowałem dla Ciebie małą zagadkę.
A tymczasem przypomnijmy sobie, jak odnaleźć wschodni chwyt forehandowy, który polecam początkującym graczom.
Aby odnaleźć wschodni chwyt forehandowy, nasze punkty muszą znaleźć się na półce numer trzy, jeżeli jesteś praworęczny, lub na półce numer trzy, jeżeli jesteś leworęczny.
Forehand jest to uderzenie, które będziesz najczęściej stosował na korcie, dlatego warto je mieć opanowane do perfekcji. Uderzenie to składa się z kilku etapów, które razem tworzą łańcuch kinematyczny niezbędny do wykonania poprawnie forehandu. W pierwszym etapie, po zlokalizowaniu nadlatującej piłki na naszą stronę forehandową, odprowadzamy rakietę do tyłu i do góry. Wspieramy ją lewą ręką na sercu, aby odpowiednio skręcić tułowie. W drugim etapie przenosimy ciężar ciała na prawą nogę, aby zgromadzić energię, i lewą rękę odprowadzamy w bok, aby upewnić się, że nasze tułowie jest dobrze skręcone. Następnie wykonujemy zamach w stronę piłki, którą staramy się złapać w najwyższym punkcie, jednocześnie koncentrujemy oczy na punkcie trafienia. Nadgarstek powinien być luźny i rakieta z ręką powinna tworzyć kąt około dziewięćdziesięciu stopni, tak jak jest tutaj zaznaczone na czerwono. Dalej mamy kontakt piłki z rakietą, w moim wypadku na wyprostowanej ręce, ale koniecznie przed sobą. Zauważcie, jak przez całe to uderzenie mój ciężar spoczywa na prawej stopie. Nie mniej istotne jest zakończenie uderzenia, podczas którego rakieta powinna wylądować za naszymi plecami. A teraz to samo z perspektywy bocznej. Zauważcie mój ruch rakiety. Tworzy ona w przybliżeniu literę C, rysowaną od góry. Omówmy sobie teraz pozycje, z których można zagrać forehand. Te zielone prostokąciki symbolizują stopy gracza. I tak wyróżniamy pozycję zamkniętą, półotwartą oraz otwartą. Ja polecam Ci grać z pozycji półotwartej i taką też ja preferuję. Pozycja zamknięta jest skuteczna, gdy jesteśmy blisko środka kortu. A tak będzie wyglądał forehand klasyczny w moim wykonaniu. Zauważcie, że w forehandzie klasycznym ciężar ciała spoczywa na lewej stopie.
Na dzisiaj to wszystko. W następnym odcinku poruszymy sobie temat backhandu. I jak zwykle pamiętaj, ave arka. Ble, ble, ble.